Po co Ci ta korba pod fotelem? Ostatnio dostałem kilka niezależnych pytań dotyczących tego, ej, mordo, ale co to jest za taka wielka pokrętło, wielka, wielka korba pod moim siedziskiem? Jeśli Ty wiesz i jej używałeś, to koniecznie daj znać w komentarzu. Jeśli nie wiesz, to słuchaj dalej. Jest to jeden z elementów wspólnych dla wielu foteli w zasadzie bez znaczenia, czy drogich, czy tanich, czy mają mechanizm multiloka, czy tylko zwykłe odchylanie. Jak dobrze wiecie z moich materiałów, jednym z najbardziej różniących się pomiędzy fotelami elementów, zwłaszcza w tych wyższych segmentach cenowych, jest ten oto tutaj mały element, którym siłownik przyłącza się do siedziska. I w zależności od budżetu właśnie może to różnie wyglądać, ale ta jedna rzecz pozostaje praktycznie niezmieniona. Zobaczcie, to jest fotel za 500 zł, za 1000 zł, za 2500 zł. Każdy jeden z nich ma taką oto tutaj śrubę. Nie jest to nic innego jak siła oporu, jaką będzie nam stawiało krzesło w momencie, gdy odblokujemy sobie funkcję bujania. Nawet jak przeczytacie, to jest tilt tension, więc jeżeli wasz fotel w momencie, gdy się o niego opieracie, za bardzo odlatuje do tyłu, to skręcamy sobie tutaj, dodajemy, czyli zacieśniamy tę sprężynę i teraz fotel będzie wymagał znacznie większej siły nacisku, żeby się pochylić. Jeżeli jednak uważacie, że zbyt ciężko Wam się odchylić, czy też bujnąć na takim fotelu, no to kręcimy w drugą stronę i możemy to sobie dostosować do siebie. I to jest też lekarstwo na sytuację, w której Twój fotel jest zablokowany, a mimo to wciąż jesteś w stanie się na nim delikatnie odchylić. Rozwiązaniem tego problemu może być właśnie mocne dokręcenie tej sprężyny. Niby teraz zablokowany się bujam aż do fizycznej blokady, która tam jest, ale jak ją dokręciłem, to to bujnięcie jest znacznie mniejsze, jasne, wciąż odrobina luzu pozostaje, ale znacznie trudniej mi dotrzeć do fizycznej blokady. No więc teraz nie musisz już się zastanawiać,